Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj jak widzicie kurę, no to już wiecie, co się możecie spodziewać.
Nic nowego.
No oczywiście żartowaliśmy, idziemy otworzyć kury. Żartowałem, nasadzamy kwokę. <laughs> Wiecie, dwa żarty w przeciągu 10 sekund. <laughs> Dobra, więc
Tutaj ma 3 jajka, więc to trzeba je zabrać, bo od wczoraj siedzi wieczór, a się od rana już siedziała, ale damy jej brachmy, na pewno 10 nie zmieści, ale wzięliśmy, bo nie wiadomo ile zmieści. A i tylko zostaną jajka kochinów i kaczek, a brach też, bo znoszą, ale
jak się rozłoży jak karmenika, to może <laughs> karmelka. To może też coś tam pomieści.
nie wiem, jakie bierzemy.
To najpierw wybieranie. To ja pierwszy to wybieram to. Albo nie, bo kogut to to.
Ja wziąłem koguta, niech będzie jeden kogut.
To ja wezmę kurkę, żeby było dwie parki.
Ja też wezmę kurkę.
To już będzie 1 plus 3. To teraz może jeszcze sobie wezmę. Nie wiem, czy to, czy to, to.
Kogut to wezmę. Teraz zobaczymy, czy...
No, mi się wydaje, że jeszcze z jedno na pewno. Zaraz zobaczymy.
Tylko może trochę większe gniazdo może zrobić, bo takie ma małe, że może tych jajek tak sobie nie przesunąć, może jakby je stała. Ale chyba nie. No trochę je powiększę, bo chyba da radę. Oho, tak się zrobi, to nie przesunie. Okej, poprawię to gniazdko. To nie wiem, czy da za dużo, raczej nie da rady tego zrobić. No dopiero wczoraj przenieśliśmy to gniazdo. Nie, nie wczoraj. Przedwczoraj, bo nie pamiętam, od kiedy ta siedzi.
To weźmy jej może dołóżmy na razie z jedno jajko, bo jedno mi się wydaje, że na pewno jeszcze powinno zmieścić. Ja bym wziął to albo to. Nie wiem, które, no to włóż tamto. I zobaczymy teraz, jak będzie miała z 7.
No Karolka też miała 7, tylko później jedno nam się zbiło, bo miała przyklejone do brzucha. No teraz znaczy nie wiem, czy jest mniejsza, czy większa. Zobaczymy, jak wsiądzie, ale no chyba dała radę. No się układa już. No nic nie wystaje. Znaczy tam chyba po tej, nie też, no tutaj też nie. Tutaj tak jedno trochę wystaje. Tak co to później. Akurat chwilę. No tak będziemy prześwietlać jajka w poniedziałek, bo będzie prześwietlanie 3 kur w poniedziałek, bo to byśmy...
No bo nie chcemy wam robić trzech osobnych odcinków.
No, bo te byśmy prześwietlali normalnie w sobotę, tamtej w niedzielę, no ale bez sensu mamy 3 odcinki z tego robić. To się jeden od razu zrobi.
No bo to będzie nudne, no bo będziecie mieli cały tydzień praktycznie odcinków. Będzie jeden od kurczaka do kury, a reszta to będzie prześwietlanie jajek, więc raczej was nie interesuje taki content, znaczy może interesować content, ale raczej nie codziennie. Chociaż i tak teraz będzie dużo kwok takich, będzie content, no później będzie znowu pewnie jakieś, tu jakieś otwieranie se zrobimy, tu coś tam. No na razie tak Na razie tak trochę mało roszady tymi odcinkami.
Tyle jest tych kwok, że niedługo trzeba będzie budować odchowalnik.
No ale przez to, że mamy tyle kwok, no to nagrywamy wam na bieżąco, co się dzieje u nas w hodowli. No teoretycznie byśmy mogli sobie tam na przykład jakieś tam między tymi odcinkami gdzieś tam jakieś te otwierania zrobić, no to tu trochę nasz błąd jest, że taki trochę będziecie mieli taki sam content, no bo byśmy mogli między tymi odcinkami coś tam nagrać.
No na pewno weekend nagramy, bo teraz właśnie nie jesteśmy w szkole, już się powinniśmy być, ale mało lekcji, no ale nagraliśmy.
Ale w weekend coś tam, no w weekend możemy zrobić otwieranie, no bo w niedzielę to nas nie będzie, no i w sobotę też nowe nabytki zobaczycie.
A też tu odkryliśmy, że <laughs> poidełka mamy.
Że jednak jest to poidełko, bo myśleliśmy, że to jest do innego, a na Allegro zauważyliśmy takie i jednak to jest dobre do tego.
No. Tutaj mamy te jedno. No, nie mamy tego. Tej.
To jest do karmidła, nie?
Do poidła.
A nie karmidło? Bo jest to metalowa rączka.
Do poidła. Ale to jest poidło, bo widać. To jest tak jak mają tamte też tak. Chyba mi się daje, że to zielone by było.
Możliwe. Najwyżej ten dół się zamówi.
No teraz właśnie mamy to jedno poidełko, ale tak małe, że to jakby zostały może same kurczaki jakieś bez kwoki już. Więc teraz jedynie będziemy musieli nasze puszki już brać i ten do kwok. Będą mało prestiżowe.
No tam... No wiadomo, kiedyś tam sobie to jeszcze dokupimy, ale to tam kiedy to nie wiadomo, bo na razie to trzeba tutaj mamy jakby...
Teraz dużo wydatków będzie do kur i do nas. <laughs>
<laughs> O wiecie, 20 maja coś jest fajnego. <laughs>
No dwa lęgi będą.
No i Fame MMA. <laughs>
20 maja fajnie się zapowiada.
No. Już się nie możemy doczekać. Znaczy najbardziej lęgu kaczek się nie możemy doczekać.
No, bo tam jeszcze Feniks wylęgną. Tam już miała Brahmy i Feniksy. Też.
No więc my już chyba... Nie wiem, czy będziemy kończyć odcineczek, czy tutaj... Może jeszcze kilka kochinków jest, ale nie wiem, co one robią. Nie wiem, czy je pokazać, czy nie pokazywać. <laughs>
A to siedzi w gnieździe protonowa, to ona też kwoczy, więc <laughs> niedługo może być koniec.
Ale chyba nie widzicie.
Bo ona też już mocno dosyć kwoczy.
Tak średnio.
Jak są jeszcze kwoczy kochinka Bobtail.
Zobaczcie, jak tutaj dużo jest mamy szabotów.
No zostały tam 4, nie. 4 albo 5 sztuk, nie pamiętam jak. No chyba 4 kurki i kogut teraz zostały.
Tutaj trzy są gdzieś, nie wiem, czy jedna jest chyba gdzieś.
Bo dwie siedzą.
Nie wiem.
I 5 miałem kurczaków, to <laughs> 7 kur mu zabraknie.
No ale niedługo przyjdą tam te następne.
Będzie 9 kogutów i 9 kur tam. 10 kogutów.
A jak już chcecie jakiegoś kogutka z naszych tych młodych, to też się możecie powoli tam zapatrywać, kiedy je będziemy ogłaszać.
Bo niedługo bo tego niebieskiego na pewno już niedługo będziemy ogłaszać, bo już tam depta pieje. Więc jakoś niedługo będziemy po niego. Jak sobie przeniesiemy, to pewnie powoli będziemy może go wystawiać.
No więc my już wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.